Siewka kropka p l, cześć Wam wszystkim, witam w kolejnym dniu, szesnastym już kalendarza adwentowego. Wejdźmy sobie tutaj w tą ikoneczkę i co my tutaj widzimy? Mamy w ofercie S U osiemdziesiąt pięć i, miejsce w garażu i konto premium siedem dni. I teraz jeśli byśmy tak się temu dokładnie przypatrzyli, czyli zróbmy sobie tak, konto premium siedem dni yy, kosztuje dwadzieścia dwa złote i jeden grosz. Yy, teraz pojazdy, które mamy tutaj w sklepie do kupienia, czyli dokładnie ten S U sto osiemdziesiąt pięć, kosztuje czterdzieści trzy złote i trzynaście groszy. Wynik, jaki nam wychodzi, to jest sześćdziesiąt pięć złotych i czternaście groszy, a tutaj mamy za pięćdziesiąt trzy złote czterdzieści cztery grosze, czyli jeśli zminusujemy teraz pięćdziesiąt trzy czterdzieści cztery, wychodzi nam e, taki wynik, że mamy mm, w sumie, jeśli by policzyć razem do kupy ten niszczyciel czołgów plus te konto siedem dni premki, zapłacimy w sumie taniej o jedenaście złotych i siedem groszy i siedemdziesiąt groszy. Także no, nie jest źle, powiem tak dzisiaj. No i cena dostępna w sumie pięćdziesiąt trzy złote, to jakby tak przeliczyć, nie wiem, na, na fajki to jest cztery paczki fajek. <laughs> No, dobra. Okej, to tyle z dnia adwentowego dzisiejszego. Polecam tą ofertę. Bardzo fajna jest. Mnie akurat ten S U nie kręci, ale, ale może ktoś takim nie lubi grać, to, to może sobie kupić. No jedenaście złotych przy takiej sumie to jest fajna, fajna cena. Dobra, na razie tyle. Cześć.